Przechodzimy do napojów. Wódka. Kurczę, no jak ja wcześniej żyłam bez kopytek.
Jest dobry, jest wspaniały, kocham bigos, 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 bigos jest zajepyszny.
Dziewczyno wegana. Z cebulką, kaszaneczka. Niu, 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 niu. Cześć, mam na imię Lena i jesteście na kanale dziewczyny, która przyjechała do Polski z Kazachstanu. Bardzo ciepło przyjęliście odcinek o jedzeniu, prawie siedemdziesiąt tysięcy osób go obejrzało. Postanowiłam, że nakręcę drugą część. Tamten odcinek nie planowałam, nie przemyślałam, powiedziałam pierwsze, co mi przyszło do głowy, a gdy sobie usiadłam i porządnie przypomniałam wszystko dokładnie, jakie rzeczy mnie dziwiły, jakich rzeczy nigdy nie widziałam, nigdy nie próbowałam, które rzeczy mnie szokowały, to okazało się tego dużo, dużo więcej. Jestem ogromnie wdzięczna Wam za tą ilość komentarzy, którą napisaliście, bo dosłownie poczułam, jakbym zanurkowała w wasze dzieciństwo i w wasze domy, te wszystkie smaki, zapachy. Komuś coś piekła mama, komuś coś gotował tam dziadek czy babcia, te wszystkie placki, zupy, kaszanka z cebulką. Tyle osób, słuchajcie, namawiało mnie, żebym jednak zaryzykowała i spróbowała kaszankę, że może to zrobię, czemu nie? Przeczytałam wszystkie komentarze i stworzyłam całą listę potraw, o których nie miałam pojęcia. Stworzyłam taką waszą listę.
Kartacze, zupa królewska, krupnioki i żymloki, brzadowa, mm, przepraszam, jak przekręcam, szneka z tańcem, łazanki, pierogi z marchwią, gumoklyjzy, cynaderki, prażonka ze, ze skwarkami, gzika, gdzie bursztynowy świeżo gryka jak śnieg biała, to to? Bograsz gulasz, zimne nóżki z pięćdziesiątką, zupa świeconka trzęsianka, Uff, porowa z groszkiem ptysiowym, bułczanka, zupa wątrobowa.
Jeszcze chciałam Wam ogromnie podziękować za dokształcenie się, ponieważ ogromna ilość osób uświadomiła mi i napisała, że pierogi ruskie nie mają nic wspólnego z Rosją. Dziękuję, teraz już będę wiedzieć. Ja się zastanawiam, czy są jakieś dania polskie, które są zaliczone do dziedzictwa niematerialnego. Jest taka lista UNESCO. Pamiętacie, kiedyś robiłam na swoim kulinarnym kanale niektóre zdania z krajów, w których pochodzę i które do takiego dziedzictwa narodowego się zaliczają. Na przykład pilaw. Jakie danie? Proszę Wasze propozycje. A jeżeli ktoś wie, że takie zadania są na takiej liście zastrzeżone, wiem, że oscypek na przykład, była jakaś sprawa z oscypkiem, tak? O te prawa oryginalnego przepisu i nazwy oscypek. Czy jeszcze jest coś, bo ja nie mogłam tego znaleźć w internecie. A my już przechodzimy do szczegółów. Dzisiaj będę Wam opowiadać smacznie albo dziwacznie. Także herbatka, kawka po pracy, luzik i zaczynamy. Są dni w życiu człowieka, kiedy najbardziej smakuje woda spod ogórków, napisał ktoś z Was i rzeczywiście takie dni są.
Pierwsze bigos, jak mogłam nie wymienić bigos, świętokradztwo, walczyliście hucznie, żeby bigos na listę powrócił i bigos powraca. Pewnie nie wspomniałam o bigosie, dlatego że go wcześniej jadłam, a ten filmik był poświęcony takim rzeczom, o których nigdy nie słyszałam i nigdy nie jadłam. Bigos mieliśmy troszeczkę w innej postaci, bo każde, każdy region, podejrzewam, a nawet każda gospodyni robi bigos inaczej. Na dowód tego, że bigos znam i kocham, na mojej kulinarnej liście jest bigos z tytułem takim mało cenzuralnym Zaje fajny bigos. Bo bigos, rzeczywiście ten, który robię z tego przepisu, to jest mój ulubiony, ten zestaw przypraw jest po prostu mega, mega dobry i parę dni temu też zrobiłam bigos. Rzeczywiście bigos, no to jest wydarzenie. <laughs> Aczkolwiek kiedyś, a dawno, wiele lat temu, chyba w Newsweeku była lista rzeczy najbardziej takich szokujących dla innych państw z innych państw. I bigos czy kiszona kapusta była na tej liście, ponieważ no, jest sporo narodów, których to szokuje, tak, kiszona kapusta. Ja uważam, że to jest super dobrze, że kuchnia w Polska w dużej mierze jest oparta na kiszonkach, jakiś tam a, ten buraczany kwasek, tak, do, do barszczu, te ogórki, kapusta, bo to jest wszystko prebiotyki, to jest mega zdrowe, witaminka C. Jak najbardziej super sprawa.
Jest dobry, jest wspaniały, kocham bigos, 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 bigos jest zaje pyszny.
Ja myślę, że bigos mógłby być symbolem Polski na równi z orłem białym i hymnem narodowym. Jeszcze gdzieś usłyszałam, ktoś powiedział mi, że się wstydzi, że e, lubi bigos. <laughs> To tak jak na weselach niektórzy się wstydzą tańczyć do muzyki disco polo, ale i tak jakby wiadomo, że wszyscy tańczą. A co to trzeba, jakieś kuchnia molekularną? <laughs> Bigos to jest bigos. Druga rzecz, budyń. Nigdy nie widziałam, nie słyszałam i nie próbowałam budyniu do Polski, do przyjazdu do Polski. Pamiętam nawet, jak wujek podszedł do kiosku, kupując bułkę, usłyszał, że bułka jest polska z budyniem, z budyniem i poszedł się pytać kogoś, co to jest budyń. Na co powstał taki śmiech, no jak to mieszkasz tyle lat w Polsce, nie wiesz, co to jest budyń. I wtedy zapamiętałam tą odpowiedź, że to jest, uwaga, mleczny kisiel. Tak, wow, o kisielu słyszałam i gotowałam, ale mleczny kisiel to nie. Budyń to jest coś nowego dla mnie. I nie pokochałam go na tyle, że jem go jakoś tam codziennie nałogowo. Wiem, że jest, jest dobry, ale jeżeli mam do wyboru bułkę z budyniem czy z, z serem, z twarożkiem słodkim, to wybieram twaróg. Budyń jeszcze pamiętam z reklamy, która w tamtych czasach leciała. Jesteś smutny, a może budyń? I to powiedzenie przeszło u nas w domu do takich żartobliwych powiedzeń. Jeżeli ktoś był smutny, to się podchodziło i mówiło, a może budyń? Następne danie to kluski z makiem i w ogóle wszystkiego rodzaju zupy na słodko. Nigdy nie widziałam, nie słyszałam, nie próbowałam, żeby zupa była na słodko. A tutaj i macie i zupę śliwkową, i na święta jakoś tak z suszu robi się zupa na słodko i tam są kluski. Tu puf, eksplodował mi mózg.
Jakby mi się to nie łączyło, nie byłam do tego przyzwyczajona. Tak samo jak na przykład mojemu mężowi, Polakowi, nie łączyło się to, że naleśniki mogą być wytrawne, z jakimś nadzieniem niesłodkim. Zawsze jak coś robiłam takiego, to mówię, nie, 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 naleśniki można na słodko tylko jeść. Ale no, na przykład niektórzy jedzą placki ziemniaczane z cukrem pudrem, tak? To jest też takie wow, wow, wow. Zależy kto do czego się przyzwyczaił. My na przykład pomidorek posypujemy solą, a znam kilka osób, którzy posypują cukrem i w ten sposób jedzą. Jak jesteśmy przy zupach, to bardzo dużo z Was napisało o zupie czarninie. Czarnina to się mówi, czy czernina? Słuchajcie, no zupa jest hardcore, hardcore. Zupa jest, <laughs> rzeczywiście robi wrażenie. Ja słyszałam o tej zupie, nigdy jej nie próbowałam. Natomiast zawsze interesował mnie bardziej ten inny aspekt tej zupy, czy tej legendzie związane, związanej z tą zupą, że tą zupę daje się komuś, jeżeli ktoś jest niechciany, jak gdyby w swoich zalotach, tak? Tak? Jeżeli Wam podali taką zupę, to znaczy, że Was nie chcą. I co mnie tutaj dziwiło? Ja sobie nie wyobrażam, jak to można jeść. Czyli ty przychodzisz gdzieś, nalewają ci tą czerninę, tak? I ty jak gdyby rozumiesz, że ta zupa znaczy, że cię nie chcą i masz ją jeść? No w sensie, w jakim nastroju ty masz jeść tą zupę? No jakby, no dobra, zjem, co się będzie marnować na tej zasadzie. A są takie zwyczaje, że na przykład jeżeli podali wam tą zupę, to mówią, a nie chcą mnie, to bierzecie tą zupę i wylewacie na osobę, którą podała. Ach, już wiem, co mi napiszecie. Dzicz, bo pochodzę z Mongolii. <laughs> Tak, więc czarniny nigdy nie próbowałam. Na razie nie czuję takiej odwagi, żeby to spróbować. Tak samo, jeżeli chodzi o kaszankę. Chociaż z kaszanką tyle osób mi napisało, że kaszanka to jest po prostu jak przyjdziesz z zimna, będziesz głodna i ta podsmażana na cebulce, praktycznie większość z Was na cebulce ją tak pamięta z dzieciństwa, tak? Że to jest takie coś, takie coś. I powiem Wam, jaki ten marketing robi robotę, bo jak ja przeczytałam tyle komentarzy, a ich było dużo i było dużo napisanych, że kaszaneczka z cebulką, kaszaneczka, niu, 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 to naprawdę zaczęłam ją chcieć. Także rozreklamowaliście. Tak, dużo osób pisało o zupie szczawiowej i się pytało. Tak, zupa szczawiowa by... Zupa szczawiowa była na wschodzie, w Rosji, w Kazachstanie. A jedyna różnica, z tego co pamiętam, to to jajko nie kroiliśmy tam, a, tak jak w Polsce, czyli na połówkę albo na ćwiartkę, tylko to były takie drobne kawałeczek, kawałeczki jaj, tak to kroiło. A tak to była jak najbardziej zupa szczawiowa. Tatar! Nigdy nie widziałam, nie próbowałam i nie słyszałam o tatarze. Tatar pierwszy raz w życiu jadłam w Polsce. Oczywiście, że mnie to bardzo dziwiło. Oczy mi wychodziły i latały dookoła. Jak można jeść surowe mięso? A potem nawet a, nagrywałam wywiad z dziewczyną taką sportową, a, która mi powiedziała, że ona jak kroi sobie mięso do robienia obiadu, ona odkraja, może odkroić kawałeczek surowego mięsa i go zjeść.
Tatar próbowałam i mi smakował i jest dobry. I wiecie, że wiele lat potem nie jadłam mięsa też, także, a w chwili obecnej mam taki stosunek, yy, jaki mam stosunek? Nie mam stosunku w chwili obecnej. Dziewczyno wegana nie zje tatara już. Zjem, zjem. Jak trzeba będzie i będzie dobry, to zjem. Przechodzimy do napojów. Wódka. Pierwszą wódkę w swoim życiu piłam w Polsce. Historia jest ciekawa, więc Wam opowiadam. Pierwszą wódkę w swoim życiu wypiłam w Polsce na stypie. Tylko dlatego, że byłam młodziutka, głupiutka, a obok mnie siedziała bardziej odważna starsza koleżanka, a, która mi powiedziała tak: Lena, jeżeli nie wypijesz, nie napijesz się ze mną, to, to jest brak szacunku do zmarłego. Lena się przestraszyła, że potem przyjdzie ten duch w noc i powie mi, ty mnie nie uważasz. Dzisiaj bym tego odmówiła, miałabym więcej odwagi na przykład powiedzieć, że nie, dziękuję, i, a, ale wtedy nie miałam takiej siły przybicia. Dobra, idziemy dalej. Kopytka, pyzy, knedelki, też nowość. Być może dla Was to będzie coś dziwnego, bo no, jecie to na co dzień, tak? To jest w marketach, takie nawet można kupić już gotowe. I takie niby zwykła sprawa, podstawowa z ziemniaków, ale nie mieliśmy czegoś takiego, nie pamiętam. I powiem Wam ciekawostkę odnośnie tych wszystkich kopytek, knedelków i pys, bo powiem Wam szczerze, że mi to w ogóle nie smakowało. Nie moja konsystencja taka gumowa i nie mój smak. Ja chyba po tej azjatyckiej kuchni dosyć ostrej, na przykład, nie wiem, jakaś tam marchewka po koreańsku, gdzie tam Was wszystko piecze, to jest chrupiące. To była taka odwrotność, to było łagodne i takie takie gumowate. Nie mogłam tego pojąć przez wiele, wiele lat, ale potem, tak jak chyba Wergiliusz to był w Quo Vadis, który powiedział, że no, lubił jeden zapach, ale potem pod wpływem miłości zmienił się na inny, to u mnie taka zmiana zaszła latami, ze względu na to, że mój mąż uwielbia kopytkę, uwielbia, kiedykolwiek nie zrobię kopytka, jest zawsze zachwycony. Więc ja tak powoli, powoli próbowałam sobie tego kopytka i opracowałam taką wersję, która mi mega smakuje, z dużą ilością takiej cebuli długo smażonej, prażonej, e, doprawione i to jest pyszne. I teraz uwielbiam kopytka, uwielbiam kopytka. I więc jestem dowodem na to, że te gusta się zmieniają, jeżeli trafiasz w inne otoczenie, tak? Że to jest kwestia nieraz po prostu takiej otwartości, spróbowania, dania szansy, <laughs> szansy na przykład, tak? I to po jakimś czasie się asymiluje i mówisz sobie, kurczę, no jak ja wcześniej żyłam bez kopytek. Osobny odcinek nawet by należało zrobić i powiedzieć chociaż kilka słów o, o Śląsku i Kaszubach. Wydaje mi się, takie dwa regiony, nie chcę tutaj nikogo jak gdyby nie docenić, ale to są takie regiony specyficzne, szczególnie Śląsk, gdzie jest jakaś inna, nie tyle że kuchnia, ale ogólnie Jest taki film, tak, że warszawiacy nie lubią się z tymi osobami z gór. A, a propos, jakiś góral mi napisał, toś ty jest górol z Kazachstanu. <laughs> Bo rzeczywiście ja się urodziłam w górach. No, góry były widoczne z mojego domu. No więc y, zdarzyło mi się na studiach y, z moim wtedy jeszcze chłopakiem trafić do takiej rodziny. Nie mieliśmy kasy, wiecie, szukaliśmy jakichś najtańszych tam noclegów. Y, do takiej rodziny w górach, która mieszkała w domku. Taka zima, pamiętam, tam było tak ciężko trafić i ten dom oni mieli tak wysoko, że ty idziesz tymi choinkami pod górę, jest dużo śniegu. Myślałam, jak oni codziennie tak chodzą. Wdrapujesz się tam do tego domku, ale to, co tam przeżyliśmy, zapamiętałam na całe życie i to chodziło nie tylko o potrawy mega pyszne, jakimi byliśmy tam częstowani, chociaż byliśmy gośćmi, którzy wynajmowali pokój i wcale nas nie musieli częstować. Też taka różnica pomiędzy na przykład bardziej cywilizacją, powiedzmy, jakąś tam warsza- warszawskim spostrzeżeniem. Słuchajcie, nie chcę żadnych warszawiaków obrażać, tak? Ale tak po prostu jest. Ja tak na sobie tego doświadczyłam. I, I te potrawy, to ja takich nie jadłam. Ja nie jadłam i ja nawet niektórych nadal nie wiem, jak się nazywa, choć żałuję, bo to było tak dobre. To było święta, więc ta mama robiła coś z chałką. Ona cięła chałkę na plastry. Napiszcie, jak ktoś wie, jak to się nazywa. I ona ją namaczała w jakiś taki, wydaje mi się, że to była jakaś śmietanka trzydziestka, czymś to było przekładane. To było mega dobre. Powiem Wam w tajemnicy teraz, to stało na korytarzu, w takich wielkich misach, to całe jedzenie nagotowane. Że ja to podkradałam. <laughs> No wstyd mi to powiedzieć, ale powiem Wam, że to było tak dobre. Myślę, że dla nich to nie było nic takiego, bo um, ten chłopak, ich syn mówił, że o, z tym z jedzeniem jest taki znudzony, bo on to ma cały czas, że ta mama cały czas to gotuje, piecze. Dla niego to w ogóle nie było jakby coś, a dla nas to było mega dobre. Oni nas częstowali, potem zaprosili do stołu. I jeszcze druga rzecz, to też wyczytałam chyba na Kaszubach, jest taka zupa. Ja nie wiem, co to było. To było ciemne, jakby właśnie taki wywar z suszu, jakby zupa tam i tam było... Ja nie wiem, co to było, ale to było tak dobre i wiecie, co jest najstraszniejsze, że dostaliśmy cały słoiczek tego litrowy w podarunku i ja to wiozłam jak taki skarb i mieliśmy gdzieś tam przystanek u kogoś jeszcze i ten słoik tam został. To ja po prostu traciłam w życiu różne rzeczy, nieraz mnie okradali, ale tak jak mi było szkoda tego słoiku z tym, z czymś, co nawet nie wiem, jak się nazywa i co było z tego Śląsku, to mi mało czego było szkoda. Ta rodzina jeszcze ze Śląska była niesamowita, bo ja, ja lubię obserwować ludzi, jakie oni mają relacje, jak mieszkając nawet tak, wiecie, kilka dni można dużo rzeczy zauważyć, jaki tam był szacunek do starszych, jak tam był dziadek w rodzinie, jak ten syn codziennie go tego dziadka, który ledwo się poruszał, wyprowadzał na ten spacer, na śnieg, jakie tam było takie poszanowanie, był taki piec, gdzie gotowało się jedzenie na takim prawdziwym piecu z ogniem.
Tam było coś takiego nieuchwytnego, coś takiego bardzo prostego, ale coś, za czym myślę, że my wszyscy tęsknimy, a niektórzy już nawet zapomnieli, ponieważ tak dawno nie, nie było z tym kontaktu. I to było w tej chacie, gdzie trzeba było zachrzaniać bardzo wysoko w górę, w sensie te fizyczne warunki bardzo ciężkie. Ktoś z Was polecił mi filmik, żeby tam nie chwalić zamieszkanie w górach, tak, bo trzeba cały czas tam odśnieżyć i tak dalej i po kilku latach już chcesz przeklinać, ale nie, tam takiego czegoś nie zauważyłam, że byli niezadowoleni. Byli niesamowitą rodziną, niesamowitą, taką bardzo mocno inspirującą i ta kobieta, ta mama, która gotowała te takie potrawy, po prostu wow! Wystrzeliwało to mi mózg w kosmos. A nawet nie wiem, nie wiem nazwiska, widzicie, bo to było wiele lat temu, i, ale zdjęcie mi się zachowało z tego Sylwestra.
Botwinka, kapusta modra, babka ziemniaczana, kiszka ziemniaczana, krupnik jarzynowo-kartoflanka, szare kluski z boczusiem, żelazne lub szare kluski, kugel, pyzy z gzikiem, wodzianka, kaszanka, polski kawior.
Z kompotów rosyjskich najbardziej lubię rosyjski standard. <laughs> Przepis ktoś napisał na karp po żydowsku, kupić karpia i sprzedać drożej. Bardzo fajne jest, że tak dbacie o te tradycyjne danie, że tak kochacie, jesteście świadomi tej swojej kuchni, że ona jest taka fajna, jest fajna, macie się czym pochwalić. I z jakąś, zauważyłam, że Polacy z jakąś taką szczególną miłością mówią o kuchni, że to jest temat jakiś taki dla Was ważny, a że to jest coś, co lubicie, lubicie jeść, lubicie gotować, to jest takie miłe, bardzo miłe, bardzo miłe. A jak ktoś jest ciekawy potraw, jakie się jadło w moich państwach, w których mieszkałam wcześniej, to tu Wam zostawię taką playlistę, gdzie sama gotuję takie rzeczy i pokazuję. Bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję Wam za te wszystkie potrawy, za te wszystkie natchnienia. Będę próbować, szukać jak spotkam. I życzę Wam dzisiaj smacznego i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!